Już?
Witam was. Jest.
Xaredex.
No i jesteśmy na Jasiemce Skywarsach. Zaczyna, y, y, zaczęliśmy arenkę.
Oczywiście e, serwer będzie w opisie.
No oczywiście, że tak.
I, bar i bardzo zapraszamy.
Ej, mam, mam drugi, mam drugi y, tego. Mam drugi mieczyk diaksowy, chcesz?
No. O kurde!
Ej, ktoś idzie na środek! To ty?
Tak? Nie.
Fuck.
Jest na środku. Ja mam drewniany miecz. Niestety.
A ja mam diaksowy.
Ty masz fajnie. <gasps> O, ja prawie dedłem. Ja sobie zrobię taką podwójną dróżkę, żeby nie spaść. Op. Op, op, op.
Jeszcze na środku, czekaj. Dedłem.
Tak?
No. O fuck!
O kurde, ma kamienny, chyba żelazny.
Eee, czekajcie, małe cięcie. Okej, jesteśmy po małym cięciu, bo dzwonili do mnie, dałem nie przeszkadzać. Bo zapomniałem sobie wyłączyć. Jak będą jakieś takie szumy, to sorry, bo... Yy, bo mamy goście po prostu takie.
Ej, gościu, hangar! Z wędki myślisz, że... O Boże, prawie spadłem. O, co za... Był faul! <laughs> Okej, ja go dednę.
Ej, no byś mógł skoczyć do niego.
Nie! Skoczyć?
No, mógł, mógłbyś.
O kurde, on mu robi plecy, a gościu tam jest u niego.
Ej, uważaj, bo ci ty z wędki strzela cały czas.
O kurde, no właśnie. Tam skąd, no nie? Jaki ham!
Ile masz serduszek?
Wszystkie. Okej, idziemy.
Ktoś go zestrzelił. Spadł chyba. Tak, spadł. Bo ja też tak próbowałem i spadł.
Jaka kinaura!
Dobra.
Albo, albo nie miał aury, bo miał żelazny miecz.
Dobra, opuszczamy, opuszczamy arenkę. No i jak widzimy, już jesteśmy tutaj. Idziemy do jakiejś arenki.
I będzie arynka.
A jeszcze będę robił live'y. Ale tak się zastanowiłem, będę jeszcze robił live'y.
Okej, jaka arena?
Restart siedemdziesiąt sześć.
siedemdziesiąt sześć.
sześć. siedemdziesiąt.
Akcja ma akcja, pan też świetny.
Klikasz?
No.
Żeby później się nie okazało, że ja tam nie klikałem, okej?
Wziąłem.
Jesteśmy koło siebie.
O, wziąłeś?
Jesteśmy koło siebie.
Tak?
Tak.
O, o, siema. Siema, siema.
Siema. Kirox, moja walentynka.
A, a ja, a ja chcę, żeby moja mama poszła na walentynki z tatą. Bo będę mógł z tobą siedzieć do trzeciej w nocy.
Patrz.
A Daniel? Daniel też razem ze mną, no nie?
No, czekaj.
Albo że tu uśnie.
Wiesz, że ja nie robiłem cięcia. Eee,
Ej, wiesz, że, wiesz, że będziemy u cie, będę u ciebie nocował z Danielem? Czwartek do piątku.
fajnie.
O, o, diaksowy miecz.
Ale wiesz, my mamy, ale my mamy w- mówić do widzów, a nie do siebie. Że będziesz nocował albo takie coś, bo to są nasze prywatne sprawy. Nie?
O, perła!
Fajnie, ej, tepaj się na środek.
Wiem, a...
A później...
Hop! Jest, jestem. Poszła. Jest, jaki fart miałem.
A ja mam diaksowy miecz. I refila.
Też mam.
Masz diaksowy miecz?
Mam. A ja mam cały prawie żelazny set. Też klatę żelazną?
Po co zjadł refila, głupek jeden?
Boże, żadne itemy mi nie wpadają.
Małgorzato, co ty na to, żeby na lato kupić saturatu?
Cały set żelazny.
Fajnie. Zarąbiście po prostu. A ja nie mam nic prawie.
Biedak.
Fuck! Ktoś skoczył do mnie. Stary, dedłem.
Tak?
No. Uważaj, bo ktoś do ciebie idzie.
Tak?
Mhm.
Oh my fucking god. Jest już blisko?
Czekaj. Jest na mojej arence, ja miałem ten.
Idzie.
Idzie, idzie, zepch- spycha cię. Uważaj.
Ten?
Patrz, idzie, idzie!
Czy tam? Tam?
Idzie! Idzie! Na drzewie jest już. Moim.
Ej! Idzie do ziemi! Y, w, w y, szmaragdowej klacie, w, y, z, no.
O, widzę go, widzę go, widzę. Myślisz, że se zrobi?
Czekaj.
O kur... Idzie?
Tak idzie.
Chętnie zapraszam. O kurde! To ten?
Tak! Ej, obydwaj! Dobra.
Dodam.
Uważaj, jest u ciebie, jest u ciebie!
Ja klepałem się z dwoma. Ale jednego chociaż dedłem.
No dobra. To ukośnik L.
Jaka arena? Restart trzy.
trzy, trzy, trzy.
Kurde, nie mogę wbić. Biłem.
I wbiłem.
Jest. Ty jesteś tam.
Gdzie?
Tu.
Nie, bo czekaj, bo muszę sobie powiększyć.
Tam. Ty masz takie dwa grzyby? Ty masz takie dwa muchomory?
Chyba tak, czekaj, bo muszę sobie powiększyć rentgeny, bo mi ten coś ladżyło cały czas. Cały czas mi ladży, F P S-y też sobie zmniejszę.
A mam pięćdziesiąt F P S-ów.
Ale ja sobie zmniejszyłem.
A czemu się zmniejszasz?
Bo tak to mi nie leży, a tak to mam Bandicama włączonego i mi tak strasznie ladży, nie? A gdzie ty jesteś praktycznie?
Ty masz takie dwa grzyby?
Aha. No tak, ty jesteś tam.
To ty...
Siema.
No siema.
A wszyscy mi mówią, jak ich spotykam, ale masz fajnego skina, skąd go zgrałeś?
Ja?
Nie, mi, mi tak mówią.
Ja mam skina?
Nie masz, ale tak mi mówią. Nie.
To...
No jak spotykam kolesi, na przykład na Skywarsach przykładowo, bo ja często tu gram czasami. I, i, i mi piszą, ale masz fajnego skina, pokaż mi, i, i na której stronie to go ściągłeś. Nie wiedziałam, że aż taki popularny ten skin jest, ale spoczko. Jak wam się podoba, to będzie yy, może ten, będzie może link w opisie do tego skina, to możecie pobierać.
Na pewno wam się spodoba. Bo ja go miałem, taki, taki fajny, spotkałem go, chciałem go sobie pobrać. Są tam masa skinów jeszcze takich, ale ja sobie pobrałem takiego Spidermana białego. Nie. Najlepszy taki był. Jest jeszcze taki czerwony Spiderman był jeszcze. I był jeszcze Iron Man.
A muszę... A muszę się zrobić.
Jeszcze był Iron Man. I... I tyle. O oh fuck, strzelają do mnie.
Idzie do mnie?
Strzelają do mnie, powiedział.
Ja zepłem kolesiu.
Jest.
A to było... To było mi warte, teraz zrobię mu taki... Fokus. Czary mary! Dedłem.
Hokus pokus, czary mary, się oszalały. Hokus pokus, ence pence. Chciałbyś spojrzeć w jego twarz, tak wysoko nie sięgasz.
Fokus, mordy. Gościu spadł.
Fajnie. A ty mnie obserwujesz w ogóle?
No. A gdzie ty jesteś? <clears throat> O, Paweł Koksi?
Koksze, żebyś wiedział.
Żelazny miecz. O! Ale masz dobrego seta.
No.
Uwa! I ktoś idzie tam!
Gdzie?
Tam! Do mnie! Ale smutno.
No wiem przecież.
Mogę go zepchnąć.
Ja mam łuk jakby co jeszcze. I dziesięć strzał.
Fokus mory. Fokus pokus czary mary.
Zatno mnie oszalały. Hokus pokus, ence pence.
Okej, ja Z W.
Okej. No jak widzicie, mój kolega poszedł na Z W, a my sobie tu gramy, bo i taka arenka nic do stracenia. Nic do stracenia, nic do stracenia, no nic do stracenia, nie mamy nic, nie mamy nic. Uhuhu. Do stracenia, nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia musimy przenosić góry. Nic, nie mamy nic do stracenia. Nie mamy nic, nie mamy nic. Uhuhu.
Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia musimy przenosić góry. No i co by tu powiedzieć?
Jedna chwila. Albo go sklep.
Oh fuck. Spadłem! No nie, no jak mogłeś? Koleś, jak mogłeś?
<laughs>
Dobra, ale dostaliśmy kosiki. Ja w ogóle nie wiem, ile minut nagrywam, to wiesz.
Jaka arena?
Nie, jestem przy tabliczkach jeszcze. Ej, czekaj, shit. Y, małe cięcie. Okej, już jesteśmy. Okej, już jesteśmy. Jak widzicie, po krótkim cięciu. Teraz mi tak bardzo nie leczy, bo jak widać. F P S-ów ma pięć, bo maksymalnie to jest pięć. Dałem sobie tak na pięć, że F P S-ów będzie maksymalnie. Mm. No i mi tak już bardzo nie ladzi, nie? I sobie zmieniłem teksturę. Dobra, restart czterdzieści jeden.
A? czterdzieści. Ło! To tam na końcu.
No.
trzydzieści jeden jest.
Prawej stronie.
trzydzieści dziewięć, ale na czterdzieści jeden wbijmy.
Ale na którą?
Wbiłem.
Na którą biłeś?
czterdzieści jeden, twoja ulubiona! Nie wbijesz.
Ale jestem już! Nie wychodź, bo jestem koło ciebie!
Na! A!
What the fuck? Jak...
To moja ulubiona arena.
No mi też. Moja też.
Tam u góry są pięć skrzynek, raz, dwa. Ja liczyłem, bo miałem kiedyś Huzuni, wiesz ile było skrzynek na środku?
Ja mam swój serwer, ale nie podam sorki, bo to jest mój prywatny. I moi koledzy tylko mogą na mnie, na tym grać.
A chyba za chwilę pobieram tekstur paka po odcinku.
No fajnie. Mycyk games kropka p l. Nie, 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 nie. To nie jego serwer.
Trzy ender perły!
Bo sobie kupiłeś.
Nie, nie da się kupić trzech.
To sobie, to tepaj, to tepaj do mnie. Dasz mi jedno.
I dam ci jedną.
I idziemy na środek. To jest nasza strategia. Nie.
Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic. Uhuhu, u, fajnie.
Jestem. Co masz tu w skrzynce? Okej, nie dotykam.
Ej, ale oddaj mi.
Okej, masz. Nie, nie wziąłem ci nic. Masz.
Czekaj, o ja.
Masz to.
Czekaj.
Masz.
Czekaj.
No chodź tu. No, otworzyłeś tą skrzynkę, chodź. No chodź, masz perłę. Masz perłę.
No daj.
Ja idę na środek. Jestem.
Okej, mam.
Dziękuję.
Ej, mam drugie diaksowe spodnie i, i ten. Znaczy buciki i ten.
To dasz?
Ja pierniczę, ale laczy.
Bo ci...
Buciki diaksowe mam drugie i... A nie mam.
Boże!
Jed...
Gość, gościu jest... Dedłem! Bo mi nie pomogłeś.
Ale ja nie jestem na środku nawet.
To czemu nie poszedł?
Bo ja mam jeszcze dalej enderperłę. <laughs> Bo brałem sobie itemki ze skrzyni. Gdzie on jest?
Na środku. Chyba cały diaksowy?
Fuck.
Gdzieś on jest.
Jak cały diaksowy to mam. Jest! Ja pierdolę. Mam cię! Mam cię, szmato! Nie no, nie no. Ej, dobra, małe cięcie.
<laughs>
Okej, ziomeczki. Okej, ziomeczki. Już siedemnaście minut, a propos mi tak lat, że nagrywamy. No to może kończymy tą serię. Będzie jeszcze następna z X, R, D, S, X. No i, i, no i siema.